Spartakiada rozpoczęła się jesienią tamtego roku. Hutnicy startowali w dziesięciu konkurencjach. Ostatnią było strzelanie. Hutnicy strzelali z broni ostrej K B K A K czterdzieści siedem kalibru siedem sześćdziesiąt dwa milimetra. Najsłynniejsza broń, która podbiła połowę świata.
Waży około czterech kilogramów. E, niestety, ale z doświadczenia życiowego, zresztą to myślę każdy widział, w Afryce już około dziesięcio-dwunastoletnie dzieci mogą z tym e, karabinem działać. No niestety jest to przykre, ale taka jest prawda. Także mówię, nawet dla mniejszych osób nie sprawia większego problemu utrzymanie tej broni.
Hutnicy strzelali pod nadzorem, zachowując wszystkie względy bezpieczeństwa.
Hutnicy lubią strzelać, hutnicy potrafią strzelać i to z broni ostrej. To nie są wiatróweczki, K B K S-y, czy nie umniejszając oczywiście tej broni, ale to strzelanie jest poważną zabawą. Jest potrzebny instruktaż w wykonaniu fachowca, cały czas nadzorowane strzelanie, zaglądanie do lufy, sprawdzanie wszystkiego, bo z tą bronią żartów nie ma. Ona potrafi kopnąć, potrafi zostawić trwały ślad na policzku, jeżeli źle się trzyma K B K A K, bo to jest ta właśnie broń. Poważna wojskowa zabawa dla cywili.
Strzelanie zakończyło spartakiadę organizowaną przez Hutę od wielu lat. Najlepszą drużyną okazała się drużyna pieców szybowych. Panowie zwyciężyli drugi rok z rzędu. W nagrodę otrzymali czek z przeznaczeniem na rzeczy sportowe.
Ja nie.
Cały czas ta sama ekipa. Mamy najlepszych zawodników swoich po prostu, tam jakieś, co organizują w zawodach i co roku to samo także.
Grunt to robić swoje.
Swoje umiejętności w strzelaniu sprawdzili także motocykliści z Huty. Panowie otworzyli niedawno stowarzyszenie przy ognisku T K K F Hutnik. W ten sposób chcą promować filozofię ruchu motocyklowego.
No, zawiązane zostały po to, żebyśmy jeździli, zwiedzali. Generalnie po to, żebyśmy razem się zlatywali, razem jeździli. Zabawa przede wszystkim, wspólny jakiś szacunek do siebie.
Nauka, przede wszystkim nauka yy, o, od innych klubów, prawda? Yy, z zachowania na drodze, z zachowania między, między braćmi motocyklowymi. Yy, no, no chcemy to rozwijać po prostu. Yy, jak nam to się uda, zobaczymy.
Do stowarzyszenia może dołączyć każdy miłośnik motorów.